Proponuję to, żebyśmy byli eko i walczę z plastikiem. Chciałbym doprowadzić do tego, żeby powstała ustawa, która będzie umożliwiała to, ażeby były butelki wszystkie plastikowe kaucjowane, żeby można było dostać za nie zwroty, ale także będę zmierzał do budowania świadomości ekologicznej i tego, ażebyśmy, o czym informuję w tej ulotce, zastępowali plastik na różne możliwe sposoby. Prawo powinno doprowadzić do tego, żebyśmy byli wolni od plastiku, bowiem jak sami Państwo wiecie, my ten plastik już jemy. Po prostu on jest już we wszystkim. Jeśli na, w Rowie Mariańskim, najgłębszym miejscu na Ziemi, nawet się znajduje plastik, to oznacza, że sytuacja jest dramatyczna. Wszystkie, wszystkie wykrzykniki powinniśmy postawić na ekologię, niewątpliwie w nadchodzącej kadencji. I w szóstce Schetyny, w programowej szóstce Schetyny ten wątek ekologiczny jest bardzo istotny, w co się też będzie wpisywała, proszę Państwa, Dolina Energii, którą będziemy realizować i będziemy Państwa zapraszać na kolejne działania związane z Doliną Energii.